Inwestycja kępicka na ponad 150 tysięcy złotych. Inwestycja polega na tym, no z tego co jak na pierwszy rzut oka tutaj widać, na postawieniu tych ławeczek, na wybudowaniu tego chodniczka. Tu jest tabliczka, tu jest zostawione piękne martwe drzewo, akurat nad tym chodniczkiem. Tutaj wydaje się ponad 150 tysięcy złotych, a w pobliskiej szkole zamykają stołówkę. Ale zobaczmy, może ta ścieżka prowadzi do jakiegoś fantastycznego miejsca. Może to jest jakieś miejsce, które jest odwiedzane przez, nie wiem, turystów. Przyjeżdżają tutaj ci ludzie i oglądają ten wspaniały kamień poświęcony Niemcom, którzy żyli na tych terenach do II wojny światowej. Pomnik poświęcony ofiarom I wojny światowej. Niemcom, którzy walczyli o to, żeby Polska nigdy nie wróciła na mapy Europy. No, tak tu jest bezpiecznie. Gałęzie lecą. To jest tabliczka z tymi tutaj niemiaszkami. To im jest poświęcony tutaj ten pomnik. Ta tablica już jest świeża, bo w 1999 roku została tutaj zamontowana. A to jest najprawdopodobniej tablica, która była tutaj wcześniej. No nic. Niemcom stawia się, odnawia się ścieżkę do ich pomnika. Montuje się takie tablice tutaj. A w szkole zamyka się stołówkę. Nic. Naprawdę świetna inwestycja. Tym bardziej, że chciałbym zauważyć, że ta ścieżka trochę jest niebezpieczna. Można byłoby przycinać trochę te gałęzie. No nic. Dzięki.